Lassie wróć. Czwarty i znowu w domu. Czyta Adam Buk. Kiedy Joe Carloach opuścił budynek szkoły i minął bramę, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Stanął kompletnie osłupiały i dopiero po chwili wydał z siebie dziki okrzyk radości. Lassie! Zawołał ile sił, podbiegając do psa. Był tak szczęśliwy, że ukląkł przy niej, zanurzając palce w bujnej sierści, po czym przytulił się do jej szyi i zaczął głaskać ją pieszczotliwie po bokach. Joe tryskał nieopisaną radością. Poderwał się i zaczął wręcz tańczyć wokół Lassie. Gdyby jednak ktoś uważnie obserwował przebieg całego wydarzenia, dostrzegłby wyraźny kontrast pomiędzy zachowaniem chłopca i psa. Podczas gdy Joe wprost promieniał, Lassie siedziała spokojnie i lekko poruszała zakończonym białą kępką ogonem, okazując w ten sposób zadowolenie ze spotkania ze swoim przyjacielem. Wyglądało to tak, jakby chciała powiedzieć: nie przesadzajmy z tą czułością, jestem po prostu tu, gdzie moje miejsce. Co w tym takiego nadzwyczajnego? Chodź, Lassie, zawołał chłopiec. Nie zastanawiając się ani przez chwilę, jak to się stało, że Lassie się tu znalazła, odwrócił się i popędził ulicą, ile tylko miał sił w nogach. Kiedy jednak takie pytanie przyszło mu w końcu do głowy, wolał o tym nie myśleć. Nie ma sensu zastanawiać się nad przyczyną jej powrotu. Najważniejsze, że znów są razem. Chociaż najróżniejsze myśli zaczęły przychodzić mu do głowy. Umysł natychmiast je wypierał. Może ojciec po prostu odkupił Lassie? Nie jest to chyba wykluczone. Teraz, kiedy chłopiec pędził jak szalony przez High Street, wydawało się, że Lassie udzieliła się jego euforia. Dogoniła chłopca i biegnąc obok niego podskakiwała wysoko i poszczekiwała entuzjastycznie. Tak jak to zazwyczaj czynią szczęśliwe psy. Podobnie jak wszystkie zadowolone owczarki, rozwierała przy tym szeroko pysk. Zdaniem posiadaczy owczarków każdy koli potrafił śmiać się na zawołanie. Zupełnie tak jak człowiek. Mijając urząd pośrednictwa pracy, chłopiec zwolnił kroku. Nagle jeden z oczekujących przed budynkiem mężczyzn zawołał głośno. Hej chłopcze, jak to się stało, że znów masz swojego psa? Człowiek ten zwrócił się do chłopca, używając miejscowej gwary. Joe odpowiedział mu więc w ten sam sposób. Chociaż w szkole wszyscy uczniowie musieli posługiwać się poprawną angielszczyzną, grzeczność nakazywała odpowiadać dorosłym w ich własnym dialekcie. Czekała na mnie pod szkołą. I właśnie wtedy dotarła do niego smutna prawda. Gdyby bowiem jego ojciec odkupił psa, to w takiej dziurze jak Greenall Bridge wszyscy już dawno by o tym wiedzieli. Mieszkańcy byli zawsze na bieżąco z tym, co dzieje się u sąsiadów, więc ukrycie tak doniosłego wydarzenia nie mogło wchodzić w rachubę. A zatem Lassie uciekła. Teraz wydawało się to oczywiste.
Joe Carloach nagle stracił iskierki radości w oczach i nie mógł już dalej biec tak beztrosko. Szedł teraz zamyślony powolnym krokiem, aż dotarł do ścieżki wiodącej pod górę do domu. Zatrzymał się przed drzwiami i spojrzał na psa ze smutkiem. Poczekaj tu na mnie, Lassie, powiedział. Przygaszony odczekał jeszcze dłuższą chwilę, aby rozpogodzić twarz i ukryć wzruszenie, po czym wszedł do środka. Mamo, zawołał, cóż za niespodzianka! Chłopiec wyciągnął do matki rękę, jakby ten gest miał się przyczynić do spełnienia jego największego marzenia. Lassie wróciła! Krzyknął radośnie. Wtedy zobaczył wystraszone oczy matki zwrócone w jego stronę. Także ojciec siedzący jak zwykle przy kominku rzucił na niego niespokojne spojrzenie. Kiedy chłopiec wchodził do izby, oboje rodzice skierowali swój wzrok na Lassie, która podążała za nim i przyglądali się jej w milczeniu. Collie musiała zrozumieć to milczenie, bo zatrzymała się na chwilę, potem zaczęła nieśmiało przesuwać się naprzód, jak to zazwyczaj czynią psy, gdy czują, że coś przeskrobały, chociaż nie wiedzą dokładnie co. Podeszła zatem do dywanika leżącego przed kominkiem i pomachała kilkakrotnie ogonem na znak, że jeśli coś nabroiła, to przeprasza i obiecuje poprawę. Przebaczenia jednak nie otrzymała, o czym świadczyła reakcja ojca, który odwrócił się od niej i zapatrzył w ogień, jakby chciał przez to powiedzieć, że nie może znieść już jej widoku. Lassie powoli zwinęła się w kłębuszek na dywaniku, dotykając ciałem stopy ojca. Ten jednak natychmiast cofnął nogę. Wtedy pies położył głowę na łapach i także zaczął wpatrywać się w ogień, jakby miał nadzieję, że w tej czarodziejskiej krainie złotych płomieni odnajdzie pocieszenie oraz sposób na rozwiązanie swoich problemów. Matka poruszyła się pierwsza. Oparła ręce na biodrach i wyraziła swoją złość ciężkim i niezwykle wymownym westchnieniem. Joe zerknął na nią i po chwili, jakby próbując udobruchać rodziców i zmiękczyć ich serca, zaczął opowiadać głosem pogodnym i pełnym nadziei. Wyobraźcie sobie, że wychodzę ze szkoły. Patrzę, a tu Lassie czeka na mnie pod bramą. To tam, dokładnie tam, gdzie zawsze. Nie macie pojęcia, jak bardzo cieszyła się na mój widok. W życiu nie widziałam tak szczęśliwego psa. Machała ogonem, jakby miała zwariować z radości. Joe opowiadał jak w jakimś amoku, wymawiając każde słowo z wielkim ożywieniem. Chłopiec chyba wyczuwał, że dopóki będzie mówił, to ani ojciec, ani matka nie wypowiedzą tego okropnego zdania, którego tak bardzo się obawiał. Potokiem słów pragnął po prostu odwlec spodziewany wyrok.
Od razu zauważyłem, że musiała się bardzo stęsknić za mną, za nami wszystkimi. Pomyślałem sobie, że będzie chyba lepiej, jeśli zabiorę ją do domu, że moglibyśmy... Nie! Przerwał mu nagle przenikliwy głos matki. Było to pierwsze słowo, jakie usłyszał Joe od swojego powrotu do domu. Chłopiec zamilkł, ale już po chwili zaczął mówić ponownie, nie zamierzając rezygnować z walki, która i tak była skazana na porażkę. O czym zresztą dobrze wiedział. Ale mamo, przecież Lassie wróciła do nas sama. Możemy ją ukryć, oni się nie dowiedzą. Możemy powiedzieć, że jej nie widzieliśmy i wtedy oni... Nie! Powtórzyła matka surowo, po czym odwróciła się z gniewem i dalej nakrywała do stołu. Jak większość miejscowych gospodyń, lubiła sobie trochę pozrzędzić, gdyż czynność ta przynosiła jej ulgę i rozładowanie napięcia. Wypowiadane przez nią zimne i okrutne słowa służyły jedynie do maskowania prawdziwych uczuć. Psy, psy! Wiecznie tylko psy! Zawołała. Aż mnie mdli, kiedy o nich słyszę. Nie chcę ich więcej widzieć ani o nich słyszeć. Lassie została sprzedana i koniec. Niech prędko stąd znika. Masz ją zabrać i to zaraz, bo lada moment będzie tu Haynes, a ja nie mam ochoty tłumaczyć się przed tym przemądrzalcem. Ostatnie słowa wypowiedziała ostro, naśladując skrzekliwy głos Haynesa, psiarczyka księcia Rudlinga. Pochodził z Londynu i mówił południowym akcentem. Miał także zwyczaj połykania samogłosek, co zwykle irytowało miejscowych, którzy mówili wolno i wyraźnie. To wszystko, co miałem ci powiedzieć, skwitowała matka. I zapamiętaj sobie raz na zawsze, że Lassie została sprzedana i trzeba ją natychmiast odprowadzić do właściciela. Widząc, że w matce nie znajdzie sprzymierzeńca, Joe postanowił zwrócić się do ojca. Mężczyzna siedział jednak nieruchomo przed kominkiem, zachowując się tak, jakby nikogo nie słyszał. Zdesperowany chłopiec wysunął buntowniczo dolną wargę i zaczął obmyślać nową strategię. Z pomocą przyszła mu Lassie, której reakcja była chyba najmocniejszym argumentem. Kiedy w domu zapanowało milczenie, musiała uznać, że konflikt został zażegnany. Podniosła się powoli, podeszła do Sama i zaczęła ostrożnie trącać nosem jego dłoń. W taki właśnie sposób zachowują się psy, gdy chcą zwrócić na siebie uwagę lub poszukują otuchy u swojego pana. Jednak Sam cofnął rękę i nadal wpatrywał się w ogień. Joe wszystko obserwował i po chwili nieśmiało zwrócił się do ojca. Tato, powiedział nieśmiało, dlaczego się z nią nie przywitasz? Przecież ona niczemu nie zawiniła. Spójrz, jaka jest szczęśliwa, że wróciła do domu. Mógłby się chociaż pogłaskać.
Ojciec nadal nie reagował na słowa syna. A jeśli w tej psiarni nie dbają o nią jak należy? Joe mówił dalej jakby do siebie. Jesteś pewien, że oni wiedzą, jak powinno się ją karmić? A jej sierść jest chyba trochę zaniedbana, prawda? Nie sądzisz, że odrobina wywaru z siemienia lnianego dodanego do wody mogłaby przywrócić jej dawny połysk? Gdybym podawał jej wywar, na pewno jej włos nabrałby szlachetniejszego blasku. Prawda, tato? Wpatrując się nadal w ogień, ojciec zaczął lekko potakiwać głową. W przeciwieństwie do męża, pani Carlouch od razu przejrzała taktykę syna i zareagowała ze złością. No tak, westchnęła wzburzona. Od razu widać, że nazywasz się Carlouch i pochodzisz z Yorkshire. Inaczej nie znalazłbyś się na tych kundlach lepiej niż na czymkolwiek innym. Jej głos zaczął się rozchodzić po całym domu. O Boże, ubolewała. Czasami mam wrażenie, że dla mężczyzn z Greenhall ważniejsze są psy niż ich własne dzieci. Oto cała prawda. Czy w tych ciężkich czasach chociaż jeden z nich stara się o jakąś posadę? Nic podobnego. Biorą tylko zasiłki i pewna jestem, że nie jeden gotowy jest zagłodzić rodzinę. Byleby tylko jego pies miał co do pyska włożyć. Widząc, że ojciec poruszył nerwowo nogami, Joe szybko jej przerwał. Ale naprawdę, mamo, zobacz tylko jak schudła. Założę się, że nie dają jej odpowiedniego pożywienia. No tak, odrzekła matka ze złością. Faktycznie, nie najlepiej wygląda. Wcale bym się nie zdziwiła, gdyby się okazało, że ta menda Haynes podkrada najlepsze mięso dla siebie. Jak Boga kocham, w życiu nie widziałam większego skąpca i łajzy. Tym razem, wyrzucając z siebie kolejny potok słów, spoglądała na psa. Nagle ton jej głosu uległ całkowitej zmianie. Mój ty Boże! Westchnęła. Jak ona wynędzniała! Biedna psina! Zaraz jej przyrządzę, co należy. Jeśli to jej nie postawi na nogi, to znaczy, że nie znam się na psach. W tym momencie pani Carlouch zorientowała się, że przejawienie tak szczerego współczucia pozostaje w całkowitej sprzeczności z tym, co mówiła zaledwie przed chwilą. Dlatego też ponownie podniosła głos, tym razem dla zachowania pozorów i odwrócenia uwagi. Ale jak tylko ją nakarmię, musi wracać do psiarni, powiedziała gniewnym, stanowczym tonem. I nie chcę już widzieć żadnego psa w tym domu. Pomyśleć tylko, ile to się trzeba namęczyć, zanim się go wychowa. Tyle samo roboty, co z wychowaniem dziecka. I co w końcu mamy z tej charówki?
Stara śpiewka. Gderając tak przez pewien czas, pani Carloach podgrzewała jedzenie, po czym postawiła miskę na podłodze tuż przed psem i razem z synem przyglądała się, jak wygłodniała Lassie zajada ze smakiem. Natomiast ojciec ani razu nie spojrzał na psa, który jeszcze do niedawna był jego własnością. Kiedy Lassie skończyła jeść, pani Carloach odniosła miskę do kuchni, a Joe wziął z kominka szczotkę i kawałek sukna. Usiadł na dywaniku obok Lassie i zaczął starannie szczotkować jej sierść. Początkowo ojciec wciąż wpatrywał się w ogień, ale z upływem czasu zaczął zerkać ukradkiem w stronę syna i psa, siedzących tuż obok jego nóg. Wreszcie, nie mogąc się powstrzymać, wyciągnął rękę w ich stronę. Nie tak to należy robić, synku, powiedział pozornie szorstkim, ale pełnym skrywanego uczucia głosem. Pamiętaj, że jeśli się do czegoś zabierasz, musisz to robić prawidłowo. Przypatrz się dobrze. Tak się rozczesuje sierść psa. Sam odebrał synowi szczotkę i sukno, po czym przyklęknął na dywaniku i zaczął umiejętnie wycierać i czesać bujną sierść Lassie. Jedną ręką czule podtrzymywał szlachetną głowę owczarka, podczas gdy drugą rozczesywał śnieżno-biały kołnierz oraz jedwabisty puch na piersi i łapach. Tak oto na krótką chwilę do domu państwa Carloachów powrócił radosny nastrój, pełen rodzinnego ciepła. Zdawało się, że pokazując synowi, na czym polega prawidłowe czesanie psa, ojciec zapomniał o całym świecie. Joe siedział tuż obok, obserwując uważnie każde pociągnięcie szczotki, aby je dobrze zapamiętać. Wiedział bowiem, podobnie zresztą jak wszyscy inni mieszkańcy miasteczka, że w promieniu 10 mil nie ma człowieka, który potrafiłby wyszykować swojego owczarka zarówno na codzienny spacer, jak i na wystawę psów bardziej fachowo niż sam Carloach. Nie należy się zatem dziwić, że największym marzeniem chłopca było stać się równie doskonałym hodowcą. Dopiero pani Carloach przypomniała mężowi i synowi o tym, o czym wszyscy chwilowo zapomnieli. Mianowicie, że pies nie należy już do nich. No proszę, zawołała, zabierzcie w końcu tego psa z domu, czy nie? Ojciec odwrócił się wyraźnie zdenerwowany. Kiedy był wzburzony, zaczynał mówić z mocnym akcentem, co było charakterystyczne dla większości mieszkańców Yorkshire. Chyba nie chcesz, żebym odprowadził takiego zaniedbanego brudasa. Przecież wygląda jak lump. Słuchaj sam, jeśli się w tej chwili nie pospieszysz... Nagle przerwała, ponieważ z ogrodu dobiegł odgłos kroków. No i proszę, zawołała. Teraz już za późno. Idzie ten nędzny Haynes. Zanim zdołała podbiec do drzwi, mężczyzna zdążył już wejść do izby. Oczom domowników ukazała się drobna, szczupła postać w kraciastej kurtce, bryczesach i sukiennych kamaszach. Wzrok psiarczyka zatrzymał się na psie leżącym przed kominkiem.
No tak, to było do przewidzenia, zawołał. Wiedziałem, że ją tu znajdę. Sam Carlowcz wstał powoli. Właśnie ją szczotkowałem, wyjaśnił dobitnie. A potem zamierzałem ją odprowadzić. O tak, uważajcie, bo uwierzę, drwił Haynes. Ale teraz to już zbyteczne. Skoro tak się złożyło, że tu wpadłem, sam ją odprowadzę. Mężczyzna wyciągnął smycz z kieszeni, podszedł do Lassie i założył jej obrożę przez głowę. Pociągnięta smyczą podniosła się posłusznie i podążyła za nim z podwiniętym ogonem. Przed odejściem Haynes zatrzymał się jeszcze przy drzwiach i powiedział. Widzicie, tak się składa, że znam już się trochę na ludziach i takie sztuczki nie są mi obce. Na szczęście wiem coś na temat hodowców z Yorkshire i waszych wracających do domu psów. Celowo zaprawiacie je do ucieczki, aby móc je sprzedać ponownie. Ale ja znam te wasze fortele i nie dam się na nie nabrać. I pragnę was zapewnić... Haynes zamilkł nagle, gdy sam z twarzą poczerwieniałą z oburzenia wstał i ruszył gniewnie w jego stronę. To w takim razie dobranoc! Rzucił pospiesznie na odchodne, po czym szybko zamknął drzwi i oddalił się wraz z Lassie. W domu zaległa cisza, którą wkrótce przerwał podniecony głos pani Carlowcz. Tego już za wiele. Wchodzi taki kozak do czyjegoś domu, nie racząc nawet zapukać ani zdjąć czapki, i zachowuje się, jakby był samym księciem. A to wszystko z powodu Lassie. Dobrze przynajmniej, że ją sobie zabrał. Wreszcie będzie w domu trochę spokoju. Obym jej już więcej nie zobaczyła. Gdy zrzędliwa pani Carlowcz utyskiwała jak nakręcona, Joe z ojcem siedzieli w milczeniu przy kominku, wpatrując się w ogień. Tak właśnie zachowują się ludzie z północy, kiedy ogarnia ich głęboka troska.